Moje kochane miśki polarne, dzisiaj doczekaliście się tego wyczekiwanego momentu, a przez niektórych, no tak średnio wyczekiwanego momentu, ale jesteśmy na MovieStarPlanet. Wow! Po prostu niektórzy tak czekali na ten moment, ale w tym miesiącu jest to e, październikowy odcinek z MovieStarPlanet. Nie wiem, czy robić wrześniowy, no w sumie wrzesień już minął, a nie wstawiłam, ale w sumie wtedy nie było prawie żadnych filmów net. Na tym jeszcze pomyślę, ale najpierw chciałam przy, mm, podziękować niektórym osobom za grafy. Chciałam podziękować Maja Fiałkowa sto, Madzielena osiem dziewięć cztery dziewięć. Yy, nie będę czytać niku tej osoby. Anka to ja, Elza to moja siostra, Jachan z chłopakami, Movistar Plaster, Marta U, nie będę tych uczytać, Marta U, Marta U jeden. Bardzo Wam dziękuję za grafki. Yy, ta osoba to jest yy, po prostu moje inne konto. Bardzo Wam dziękuję za grafy, yy, no i bardzo serdecznie. Też chciałabym podziękować, tutaj uwaga, um, Tes, Tessani za prezent. Ten zaraz sobie otworzymy i zobaczymy, co to jest. O, jakie ładne. No, dzięki Tessani, jesteś na odcinku. Bardzo Cię pozdrawiam. A więc dzisiaj spróbujemy wbić osiemnasty level. Mm, bo w sumie już długo jestem z tym levelem tutaj na MovieStarPlanet. No jest najwyższa pora. Yy, a więc teraz tak. Brakuje mi, z tego co wiem, pięćdziesiąt pięć siedemset. No więc wpiszmy sobie tak. pięćdziesiąt pięć yy, siedemset. Teraz uwaga. Minus trzydzieści sześć siedemset. To jest tysiąc dziewięćset. Teraz minus e, sześć sześćset. To jest y, dwanaście czterysta. Y, teraz uwaga, uwaga. Sprawa wygląda tak. Będzie brakowało mi dwanaście tysięcy. Postaramy się wbić. Ja wiem, dwanaście tysięcy to nie jest wbić prosto, ale jakoś trzeba. A więc ja już tutaj lecę kupować booster. <laughs> Mega się jaram wbiciem tego poziomu, bo naprawdę czekałam długo. Strasznie chciałam wbić ten poziom. E, dobra, a tylko powiem, zdobądź twój booster. Trwa jedną godzinę, zrobisz podwójnie fame. Kup! Jej! To mamy fame booster. A więc napiszę wam tutaj o... Bu... Jak się pisze? Booster! Proszę o pomoc! O, proszę. Serduszko kolejne. Może to serduszko wywalmy? O, proszę. Proszę, proszę bardzo. To jest mój nowy status. Może ktoś mi pomoże. Będę bardzo wdzięczna, jak mi pomożecie. No. <laughs> A dobra, teraz no, przejdziemy. Może zaczniemy od otwierania magazynu Fame. E, też nie za dokładna liczba, bo tutaj mamy jakieś takie, ale to nie za dużo. A więc odbierzemy najpierw trzydzieści jeden grafów. Jeju, bardzo Wam dziękuję za trzydzieści jeden grafów. Jest to naprawdę dużo, jest to mój rekord. A kto mi dał tutaj grafeczka? Tutaj muszę zobaczyć. E, to może na pocztę wyjdę, bo wiem, że ktoś mi tutaj dał. Ej, Jessica, bardzo dziękuję. E, wielkie... No i jak ja to piszę. Wielkie dzięki za grafa.
I no, bardzo Ci dziękuję, bo to już trzydzieści dwa grafy. Jest to mój rekord. Zazwyczaj tutaj siedziało sześć grafów, a tutaj mam trzydzieści dwa. Naprawdę, wow. Ale dobra, zbieramy to. E, nie ma co, zbieramy. Wow, ile fejmu. Wow, to było sporo fejmu. Brakuje już tylko czterdzieści siedem tysięcy. Odbierzemy teraz za artbooki, pokoje, stwórz i ocenię aktualizację statusu. Jakby coś, to ten artbook tutaj, który widzicie. E, zapraszam Was do zobaczenia. Tam są detale a propos mojego kanału. Kiedyś może one się zmienią, bo tam są informacje, które są obecne, a potem mogą się zmienić. A więc też zapraszam Was bardzo serdecznie do tego artbooka, e, który jest e, bodajże jednym z najpopularniejszych na moim profilu. Dobrze. Moja gazetka jest pusta, mogę Wam pokazać. Proszę. No i teraz brakuje mi czterdzieści siedem tysięcy. A więc pora otworzyć skarbonkę. Ten moment był przeze mnie wyczekiwany, a więc mega się jaram, bo nie otwierałam tej skarbonki przez bodajże... No nie wiem ile, naprawdę nie wiem. Ale nie otwierałam jej naprawdę dużo. A więc mega się ekscytuję otworzeniem jej, w sumie pieniędzy mam mało, ale patrzcie, sto trzydzieści dwa diaksy, czyli możemy to sobie policzyć, o na moim kalkulatorze, którego już tu wyciągam wam, proszę bardzo. Yy, bo ja ogólnie, znaczy, że, czekajcie, co, sto trzydzieści dwa podzielić na dwa. Od sześćdziesięciu to jest dwa miesiące zbierana skarbonka, a więc mega się cieszę. Dobra, ja tu w ogóle zrobię screena. <laughs> Ponieważ no na miniaturkę na pewno coś tutaj się wykorzysta. Przepraszam, że robię tego screena, ale dobra, już screen zrobiony, to e, będę mogła sobie na miniaturkę wstawić, a tutaj sobie opróżniamy, jeju, a, ale będę bogaczką, no M S P, jeju. Wow. Kolejny screen. Tak, ja w ogóle w grach mam często coś, że robię mnóstwo screenów, a więc no. Ajdź! Ajdź! Nie! O Jezu, oh my god, oh my god, ile tego jest! To przepływ fejmu! Wow! Brakuje mi już tylko dziewięć tysięcy pięćset, a więc naprawdę bardzo dziękuję! A! Brakuje tylko dziewięć tysięcy! No co, myślicie, że damy radę wbić? No, mi się wydaje, że tak. No i tutaj mamy zero, więc napiszę e, jeszcze raz odświeżę. Nie wiem, czy statusu diament nie napisać, no ale nie wiem, nie wiem. Bo serio wbić byłoby mega spoko.
Bo w sumie no to już dziewięć tysięcy fame to nie jest tak dużo, to jest naprawdę mało. Wydaje mi się, że na spoko można to wbić, jeśli pomoże mi tutaj Jessica siedem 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 osiem, którą pozdrawiam, Lina. Ja się z wami zaraz widzę. Okej, kochani, jestem w niebo wzięta. Słuchajcie, ja byłam sobie na innym koncie i przyszł mi taki dźwięk, więc weszłam w MovieStarPlanet i patrzę, że mam to, tylko nie wiem teraz co wybrać, bo mogę tylko jedno. A więc teraz jeden, czy to jest jakiś unica lew. Okej, koniec końców, nagrody nie są jakieś super i wydaje mi się, że wezmę to. W sumie to jest chyba za level. Nie wiem, zobaczymy jak to wygląda w innych kolorkach. Ale w takim ładnym czerwieni, bo też jest to na czerwień napalone, słuchajcie. No jest ładne, ale wiecie co? Ja sobie zrobię screena. Tutaj elegancko. I już jednak zmieniam pomysł. Wybiorę tą sukieneczkę, bo wydaje mi się, że to jest... Ojejku, to będzie takie, takie, takie złe zdjęcie, ale nieważne. Bierzemy sobie to. Słuchajcie. Odbierz. Klikamy, koniec końców. To się nie wybrało, się wybrało. E, a więc super. To było na tyle w tym odcinku, moje miśki polarne. Wbiliśmy osiemnasty level, a taki był jakby... Taki był... To był cel odcinka, wbicie osiemnastego levela. Ale to było na tyle, trzymajcie się, pasiemka, do widzenia.